Cześć, witajcie, z tej strony MaxiFilips, a w dzisiejszym odcinku no to lecimy i proszę przeczytać sobie ten artykuł. Uwaga, film został zrobiony na podstawie dnia 5 listopada 2023, więc gdyby coś się nie zgadzało, proszę wziąć to pod uwagę, że no, w ten dzień było to robione, a więc jakieś statystyki czy coś mogą się zmienić. No to lecimy, seria druga, odcinek czwarty i Jude Bellingham zalicza piękny sezon w Realu Madryt. Gra w pierwszej lidze w drużynie od 1 lipca, umowa do 30 czerwca 2023 roku. Urodzony wiek 29 czerwca 2003 rok, 20 lat, miejsce urodzenia Anglia, narodowość Anglia, wzrost 1,86 m, pozycja ofensywna, pomocnik, reprezentacji Anglii, mecze w reprezentacji, gole, 27 występów, dwie bramki, wyceniany na 150 milionów euro. Tak, występów w La Lidze ma 10, <clears throat> goli, 10 asyst, dwie kartki żółte, jedną, czas zagrany to 857 minut. Następnie mamy Ligę Mistrzów, w której rozegrał 3 spotkania, strzelił 3 gole, zaasystował raz, ale także zapisał się żółtą kartkę. Przegrał 269 minut, łącznie 13 występów, 13 bramek, 3 asysty, 2 kartki oraz 1126 minut. <clears throat> Teraz <clears throat> kolejka Liga Mistrzów. Rozegrane mecze jako on. Data 20 września. U siebie grał Real Madryt, Union Berlin był przeciwnikiem 1-0 i on strzelił gola. Następnie mamy Napoli i tutaj było 2-3 dla Realu, dla Napoli. Na wyjeździe jednego gola strzelił, jedną asystę oraz w 70 minucie został napełniony żółtą kartką. Oraz 24 października grał z FC Braga, przegrali tutaj 1-2, strzelił jednego gola i zszedł w 89 minucie jako w jednym meczu w Lidze Mistrzów. Następnie mamy La Liga, począwszy od Athletic, strzelił gola, następnie z Armenią 2 gole, 1 asysta, grał 81 minut. Następnie mamy Celta i tutaj 1-0 i on strzelił gola. Następnie mamy GFC FC, strzelił jednego gola. Następnie mamy Real Sociedad, było 2-1 i nic tutaj nie pomógł. Atletico Madryt 3-1, został napełniony żółtą kartką w 90. minucie meczu. Później mamy Las Palmas, nie grał. Girona 3-0 dla Girony. Strzelił gola, zrobił asystę i tylko grał 74 minuty. Osasuna 4-0, strzelił 2 gole, zszedł w 72 minucie. Z Sevillą FC zremisował 1-1, lecz nic nie pomógł w 90 minutach. Z Barceloną strzelił 2 gole na wagę zwycięstwa. No i to tyle. AC Milan produkuje koszulki bramkarskie Oliviera Giroud. Po ostatnim widowisku, gdy bramkarz AC Milanu został napełniony czerwoną kartką przy braku zmian przed końcem meczu, napastnik Olivier Giroud wziął pracę w swoje ręce i uchronił AC Milan przed przegraną i pochwalił się dwoma pięknymi obronami. Można kupić taką koszulkę w oryginalnych sklepach AC Milanu. Szczerze chciałbym taką mieć, no lecz myślę, że tania nie jest, dlatego że to jest wyjątek, no. Tak naprawdę takie, co były głośne, no to były trzy takie w ostatnich latach. No pamiętamy, że Giroud, także Harry Kane, który przepuścił bramkę, oraz Kyle Walker. No i to tyle. Legia plus minus. Możecie się oburzyć, dlaczego <clears throat> tak napisałem. Kibice na przykład Legii, no dlaczego tak? No ale w tym przypadku Legia pięknie rozgrywa swoje mecze w lidze Konferencji Europy, lecz w lidze Ekstraklasie idzie im fatalnie. W ostatnich 5 meczach 4 przegrali, czyli z Jagiellonią, gdzie jest po prostu łatwa do pokonania. Rakowem no nie dziwię się, no bo ciężki przeciwnik. Śląskiem no to też no jednak jest pierwszy w tabeli, ale żeby ze Stalą Mielec przegrać jako Legia, Gdzie mają Wszołka, Josue, Sisza, Tobiasza, reprezentacja, Wszołek, reprezentant, Augustyniak chyba też debiutował, Jędrzejczyk, no i tak. I ze Stalą Mielec i raz wygrał z Radomiakiem skromnym wynikiem 1-0. To tyle, drodzy widzowie. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Na razie, cześć. A jeszcze ważna informacja. Farming na razie będzie wstrzymywany, za to nie będzie nic w soboty. W sensie będzie tak, nie? W sobotę też będzie krótki filmik piłkarski. A więc trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć!